Mm. Siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny vlog na tym kanale. Dzisiaj w ogóle nie wiem, czy, czy to nie będzie mi tak przeszkadzać za bardzo, ten mikrofon tutaj w tym miejscu. Może jednak go jakoś tak ustawię. O czym, o czym, po co ja was tutaj w ogóle zebrałem? Po co tutaj w ogóle jesteśmy? Jesteśmy tu po to. Jesteśmy tu po to, żeby, żeby w końcu, w końcu złożyć to. W sumie to pewnie i tak widzieliście po miniaturce, czy po czymkolwiek. Dobra, więc um, to siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny vlog na tym kanale, jak widać. Trochę w innych warunkach, ponieważ dzisiaj będziemy składać właśnie to Lego całe. Niby dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt osiem części, w co nie chce mi się trochę wierzyć. W sensie tutaj mamy, tu, tu o jest jakby, no odbicie lustrzane jak zwykle. Dobra, to wam po prostu ten w montażu. Mamy klocuchy, to jest pewnie Lisu, a tu jest pewnie reszta. To jest dwa, to jest jeden. trzydzieści dziewięć stron, Jesus, ja to będę z trzy godziny chyba składał. Dobra, myślę, że tak będzie ok. Um, ja sobie tylko mikrofon wezmę. Dobrze, więc co dalej? E, dalej mamy... No możemy jeszcze złożyć od razu tego zombiaka, tego. Czyli tak. E, I jeszcze nogi, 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 nogi. Daj mi nogi, dam ci pierogi. Oj, no to tak nie miało być raczej za bardzo. Um, kurde. Widziałem tu gdzieś nogi. To wygląda, jakby było jego. A to nie jest jego. O, no właśnie. Są i nogi zombiaka. Proszę bardzo. Także jest i on. Dobra, ej, to jest ciekawe, no. Czyli to łączymy tak o. Tą część. Oj, krzywo, trudno. To. To jeszcze raz, ten małe klocuszki. I jeszcze jedną białą. A nie, nie zgubiłem, mam to w ręku. Nieważne. O, i może ruszać ogonem. Fajne, ciekawe. Dobra, czyli mamy już takiego jednego o, wariata.
To jest lampa? Czy coś? Dobra, więc potrzebujemy tego, potrzebujemy z tego co widzę tego, jeśli się nie mylę. No na to wygląda. A, bo to jest, dobra, no, no to czyli to. To od razu sobie włożę. Mm. I tak, to chyba ma symbolizować pochodnie. Tak mi się wydaje. Dobra, to sobie gdzieś tu na bok odłożę. Dobra, teraz kwiatuszek, proszę ja was. Teraz będziemy robić kwiatuszka. Tu jakiś crafting. Um, to się przyda, więc to też wezmę. I gdzie jest teraz ta część? Bo potrzebuję czegoś takiego, tylko o kolorze brązowym. Gdzie to mam? No nie tutaj. Excuse me? Hmm. Hmm. Well shit. Albo jestem taki turbo ślepy, albo tego nie, nie ma. A może tutaj gdzieś... Po... Tak, tutaj jest, się zgubiło. Dobra, mam. Nieważne. Ja po prostu tak szukam, widzicie. I patrzcie, że to będzie, jak dobrze rozumiem, to będzie takie obrotowe, że jedna strona... A, moment, jeszcze. Jeszcze to. Że jedna strona będzie taka podpalona, a druga strona będzie zgaszona. A, ciekawe. Ciekawe, jak to będzie w praktyce wyglądać. Okej, łóżko. Elegancko jest łóżeczko. No i następnie już budujemy, widzę, platformę. Dobra, to ja może tymi pierdołami się teraz zajmował na filmie nie będę, to sobie zrobię off recording. W tym czasie sobie podładuję telefon i ogarnę <laughs> miejsce w ogóle, bo za pięć minut mi już nie będę mógł nagrywać. Ja to wszystko poskładam i wtedy już ponownie zobaczymy się, jak będziemy przechodzić do części drugiej, czyli jak będziemy mieli tutaj to wszystko już gotowe i będziemy składać wtedy naszego lisiastego. Myślę, że to będzie raczej już ta ciekawsza część, więc ta. Widzimy się po małej przerwie. To tak. Jak to teraz ładnie otworzyć? Chyba tak.
Ja to sobie, szczerze mówiąc, zawartość tego drugiego woreczka wysypię tutaj obok. Zresztą tam widzicie tutaj kawałek, siema. Wysypię obok, ponieważ tak, żeby nam po prostu tutaj to nie przeszkadzało, nie było tu żadnych śmieci, nie śmieci. I, i tak. Tutaj już będziemy składać w tym momencie teraz już naszego lisa powoli. I w tym celu właśnie potrzebowałem otworzyć drugą e, paczkę. Dobra. Tutaj, no ale włóż, wkładamy, a nie wyskakujemy. Co ty to? Oszalał. Jeden raz. Jeden, tak, jeden raz. Jeden, dwa i trzy. Łączymy je wszystkie ze sobą w taką wieżyczkę i dajemy to tutaj. W tym momencie już zaczynamy budować naszego przyjaciela, naszego lisa. Teraz, następnie potrzebujemy, tu złożę, tam włożę, ale krzy... ja pierdzielę, uspokój się, lisu, spokojnie. O, i to idzie tutaj. W ten sposób. Potem ten długi idzie tutaj, w to miejsce. To zaraz, czyli to idzie na... Albo dobra, bo to będzie mi łatwiej, jak zrobię tak. Czyli to idzie tu. To idzie tutaj, tak? Tak. Na to wygląda. Na środek idzie czarny. I tutaj jeszcze idzie to. Dobra, elegancko. Następnie w tym miejscu i na to dajemy płytki, trzy, takie, żeby to... Nie no, chyba nie chodzi o... A, tu są, dobra. Nieważne, jednak są tutaj. O te płytki właśnie chodzi. Ale to muszą być te takie bez żadnych tych, żeby nic tu nie można było wpinać, żeby to po prostu było ładnie wyglądało. E, czyli to, to i to. O, te, teraz to tak, teraz to my możemy rozmawiać. Dobra. Mm. Co dalej? Dalej bierzemy dwa białe, duże, te takie klocuszki. Kloce. Takie o. Wejdź!
Coś mi tu nie gra. Halo. No, teraz wyszło. I jeden jeszcze tutaj, żeby wyrównać to. Tak jakby, powiedzmy, żeby wyrównać. Następnie bierzemy trzy znowu długie te pomarańczowe. Ja sobie od razu e, tutaj złączę w jedno. I to idzie tu. W to miejsce. Czyli jak dobrze rozumiem, to idzie tutaj. Tak, to idzie tu. To idzie tu. No, właśnie. Dawaj. Klocuszku. No. To idzie tutaj. A to idzie tu. <gasps> O mój Boże! Ej, patrzcie to. Tu już widać jego kawałek. Bo tu, tutaj jest nos, tutaj są oczy, tutaj będzie ten ogon. Yo! Jaram się. Bierzemy sobie takiego klocuszka, który wygląda jak aparat w ogóle fotograficzny. Dosłownie. Um, I na to dajemy tą mapę. Sobie to łączymy w ten sposób. I to idzie tutaj. Ja raczej z tej drugiej strony pewnie nie będę korzystał za bardzo, ale najwyżej yy, nie wiem, jak ktoś przyjdzie, będę miał jakiegoś gościa, to będę mógł się pochwalić, obrócić, że o, patrzcie, że bo tu mam tego lisa, a obrócę i patrzcie to, tutaj mam jeszcze, ups, tu mam jeszcze takie, o, rzeczy. Proszę bardzo. Jest ten tutaj, tu łóżeczko, tu jakiś crafting, tu jakiś piecyk, ciasto. Kurczę, widzicie. No, będę mógł tak to pokazać. Ale dobra, następnie bierzemy to, podajemy tutaj, gdzie on ma to oko, z tego co widzę. Tak, zgadza się. W ten sposób to idzie. I tą płytkę jakby dajemy tu. W ten sposób. Czyli to idzie tutaj. Z tego co widzę, tak. Te brązowe idą nad oczami. Oczymi, oczyma? Tak. Tak, bo to widzę na tym obrazku. To będą ten. To będzie to. Te brązowe. Moment tutaj. E, nie widzę jak pokazuję. O, to, to, to. Te brązowe, to takie nad oczami. W ogóle, czy ja nagrywam? E, tutaj dajemy to. I tutaj to. A co z tym? Aha, to pewnie idzie tutaj, tak.
Racja. Racja, racja. Mm, całkiem szybko idzie. Myślałem, że to dłużej to zajmie. Tu. Potem ta idzie tutaj. Tak. A, czyli tutaj jest takie okienko. Tak? Ale ciekawe. Tutaj z tej strony. Zobaczcie. Takie okieneczko. Ha, ciekawe. Dobra, i to miejsce. To, to mniej, to malutkie. To najmniejsze. Dalej potrzebujemy jednej tutaj, z tego co widzę. Tak. To idzie tu. To idzie tu. Ale w ogóle ludzie są strasznie kreatywni, żeby tak wpaść na to, żeby to tak złożyć, żeby to tak wyglądało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, najgorsze jest to, że wy widzicie to trochę od dupy strony na razie. No ale no, nic nie poradzę. Ja tutaj z przodu jestem, to chyba że bym zrobił tak. O, mogę zrobić tak w sumie. To po prostu będę to trochę... Będę miał troszkę bardziej utrudnione, I guess, ale trudno się mówi. To idzie tu? Tak, no to wygląda. I musimy zrobić tak. Jedną tą płytkę dajemy tu, tą białą, i jedną dajemy to pomarańczowe tu. I potem... Aha! Ej, to możliwe, że troszkę żem zepsuł. Mam nadzieję, że... Że nie. Wait, żeby nie było tak, że ja to wepnę. Żebym ja to w razie czego mógł naprawić. Moment, ja sobie na chwilę obrócę. Dla pewności. Na całe szczęście zrobiłem to dobrze. Oh my god, ale byłby przypał, bo to jest ciężko potem odpiąć. Ja sobie zresztą paznokcia na tym rozwaliłem, żeby coś odpiąć, więc, więc wiecie. Ja sobie to jednak od, odwrócę, bo czuję się trochę niepewnie, nie chcę czegoś spieprzyć, wybaczcie. Um, <laughs> są rzeczy ważne i ważniejsze, no przepraszam. To tak, to wpiąć w ten sposób. O, coś takiego. Aha, to ta, żeby to się tak złączyło. Taka jakby przedłużka. Jedną dać tako. Tutaj. I jedną tą dać w ten sposób, żeby to tak wyglądało. Proszę bardzo. W ten oto sposób.
Dobra. Zaczyna to wyglądać bardzo ładnie. Tutaj, tak, tak. To wygląda. Ja sobie trochę pomagam, bo mówię, mam to odwrócone specjalnie dla was. <laughs> Teraz to idzie tu. A to idzie tu. Dobra. I teraz tak. Jedno idzie z tego, co widzę tu. No w sumie tak, no inaczej to się nie da. Jedno idzie tu, a, jedno, a jedno tu. Widzicie? Nasz lis już prawie jest lisem czy coś. Dobra. Kurde, włosa żem wpiął tam. Ja pierniczę. A, no właśnie. O, dobra, dałem radę. To jest właśnie to, o czym mówiłem z tym Lego, kurde, to jest... Widzicie? Tak? No tak, bo tu masz ten, dobra. Potem... O, od tego idzie ta długa. Tak. Potem idzie tutaj to. I potem idzie tutaj to. W ten sposób. I teraz tak, bierzemy właśnie to króciutkie. Bierzemy jedną tą. I robimy to w ten oto sposób, żeby to było tak. Tylko teraz pytanie, czy to ma być tak? Bo tego nie pokazali, czy to ma być tak? Czy to ma być tak? O ile oczek. Nie no, ale raczej do końca, nie? To dajemy tu. I tak to sobie wygląda. Tak? Nie. Tak? Nie. Tak? Nie. Tak? Nie. Tak? A może tak? Ja sobie to muszę na chwilę obrócić. Ale nie, no bo wystaje, a to nie może wystawać. Aha, że tak. O, dob- dobra, dobra, dobra. Się troszkę pogubiłem na chwilę. Dobra. Ale tam jest ciemno. <laughs> Jesus, dobra. Co dalej, co dalej? Yy, coś takiego i to idzie tu? Tak, to idzie tu. Zgadza się. Coś mi tu źle weszło. O, <laughs> musiałem... Nie! Kurde! Trzymaj się, brachu. O, bo będzie tak. Nie no. A, to, tak, bierzemy dosłownie wszystko. To już jest koniec! To już jest praktycznie, robimy teraz koniec. Robimy uszy i nara. Dobra, yy, więc te dwa idą tutaj ziomeczki. Te dwa ziomeczki idą tutaj, kremowe. Jakkolwiek nazwać ten kolor, ale taki kremowy, nie? Yy, potem robimy tak. Potem tak. I lis jest gotowy. Praktycznie.
Tada! Elegancko. Fajnie. I w ten majestatyczny sposób złożyłem swoje pierwsze Lego w życiu. Wow. Nice. Szybko poszło, szybciej niż się spodziewałem. Tutaj mam w ogóle jeszcze jakieś rzeczy do zrobienia, które mogę sobie dorobić, albo to są jakieś dodatkowe części, I guess, nie wiem. Chyba to są dodatkowe części. Ale ja sobie jeszcze je pewnie wykorzystam, coś tutaj dodam, podekoruję i się widzimy za moment. Dobra, więc to już chyba się nie przyda. Nie no, coś tam świeci niby. Więc dobra, niech będzie. To by było na tyle w tym odcinku. W tym vlogu jakże specjalnym w sumie. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że ten lis wam się również podoba, tak jak i mi. To było na tyle. Widzimy się, mam nadzieję, w następnych. Na razie. No i cześć. Ech, dobra. Niechaj będzie. Nie!